Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota.
Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Empire Total War. Witajcie, moi drodzy. Dobrze, słuchajcie, cóż tutaj ostatnio działaliśmy, mianowicie e, najważniejszym wydarzeniem poprzedniego odcinka było zlikwidowanie Westfalii. E, zajęliśmy ich e, Nadrenię, a więc kolonię, e, niszcząc tym samym całkowicie ich siły. E, udało nam się także zająć e, Strasburg, tam z niewielką bitwą pod tym miastem. No i powoli, powoli, słuchajcie, sytuacja na froncie zachodnim zaczyna przybierać dla nas pozytywny obrót. Mianowicie nasze wojska wylądowały pod Rzymem oraz w Hiszpanii, gdzie idziemy oczywiście na, idziemy na Madryt, który opanowany jest przez właśnie Francuzów.
Gotowi na rozkazy.
Dobrze, słuchajcie, to jest ogólnie armia, która, jak widzicie, to jest piechota kompanii indyjskiej. Tak więc takowymi siłami tutaj dysponujemy. No i słuchajcie, cały czas kontynuujemy nasz marsz na zachód. Dobrze, słuchajcie, myślę sobie, okej, ogarnijmy, ogarnijmy tu jeszcze, przejrzyjmy wszystko, czy aby na pewno wszystko jest w należytym porządku. Dobra, tutaj kolejne nasze oddziały idą.
Jakie rozkazy, panie? Rozkazy, wasza dostojność?
Dobra, te siły mają wyznaczony kierunek marszu. Bardzo ładnie. A, tutaj w Polsce mm, oczywiście formuję kolejną armię, która będzie wspierała nasze działania. Zobaczmy sobie jeszcze, jak tutaj wygląda z, z finansami. osiemdziesiąt dwa tysiące na turę zarabiam. A więc bardzo, bardzo dużo pieniędzy.
Gotowi!
Dobra, te armie mają wyznaczony kierunek.
Milordzie.
Ale czasami się blokują i trzeba kontrolować to, czy te armie na pewno idą w takim kierunku, w jakim my chcemy, aby one szły.
Pokorny sługa.
Dobrze, myślę sobie, że możemy spokojnie zakończyć turę. No i kontynuujmy, kontynuujmy. Te armie są nam bardzo potrzebne w Europie Zachodniej.
Rozbijamy obóz.
Im szybciej dotrą nad granicę z Francją, tym dla nas będzie lepiej.
Szukać zapasów!
Dobrze, tu mamy naszego szpiona,
Nieruchomieje.
naszego szpiega. No, zobaczymy. Wielka Brytania, Francja. Co oni tutaj kombinują, Francuziki?
No, chyba będą chcieli stanąć nam na drodze. Um, do Madrytu. Tutaj Hiszpanie coś kombinują. Znaczy z Hiszpanią mam sojusz, to jest nasz sojusznik. Tak więc nie powinno być z tym problemów. Raczej mnie, raczej mnie nie powinni zaatakować. Uuu, cóż to? Jakiś bunt? Czyży państwa włoskie upadły? Coś na, trochę na to wskazuje. Yy, dobra, misja zakończona powodzeniem. Okej, co to się wydarzyło? Powstanie nowego państwa. Królestwo Obojga Sycylii. O, patrzcie, tego państwa jeszcze nigdy nie miałem. O, któż by się spodziewał. Dobrze, co my tu mamy dalej? Państwa włoskie upadły. Bardzo ładnie, to możemy sobie oczywiście rozbudować. To także bardzo ładnie. Dobra, rekrutacja oddziałów. Oczywiście w Polsce najwięcej.
Milordzie.
To jest wyposażenie naszej nowej armii.
Oczekiwanie na rozkazy.
Jeszcze jeden oddział będziemy potrzebować. Powinien się w przyszłej turze zwerbować. Dobrze, dobrze, dobrze. Tutaj nasza armia, myślę, może spokojnie wkraczać do Rzymu.
Wasza dostojność.
Zażądajmy kapitulacji obrońców. To są oczywiście przyjęta. Nie mieliby szans ze mną. To oczywiście wszystko tutaj ponaprawiajmy. Tak jest. Strasznie nie, strasznie nie dbają tutaj o tą, o zadowolenie w swoją, swoich nowo zajętych miastach Francuzi. Co oczywiście obraca się przeciwko im. Nie odbudowują zniszczeń wojennych.
Rozkazy, wasza dostojność.
Dobra, tutaj uzupełniamy sobie straty. Bardzo ładnie. Tu jest jakaś armia francuska, która coś tutaj kombinuje. Słuchajcie, odezwijmy się do właśnie nowo powstałego państewka. Umowa handlowa i sojusz. Co wy na to? Czy wy to przyjmiecie? Nie chcą. To może tylko umowa handlowa. Przyjmiecie? Nie chcą. No to słuchajcie, was zajmiemy, bo jesteście nam niepotrzebni. No niestety muszę was zakwalifikować jako kompletnie zbędny, zbędny, zbędny twór polityczny, polityczno-społeczny.
Tak, panie. Marsz naprzód!
Okej, kolejna nasza armia właściwie już dotarła na front. Dobrze, dobrze, dobrze. Teraz tak, czy stąd my już możemy tą armię wyprowadzić? Myślę, że tak. Dobra, wyjdźcie tylko.
Wszyscy marsz!
Prowadzić tutaj te siły. Ok, tutaj się rekrutują cały czas garnizon.
Gotowi!
Więc słuchajcie, uderzajmy na Brukselę.
Tak jest, uderzyć. Co oni tutaj mają? Troszkę dział. Dobrze, słuchajcie. E, przeprowadzimy sobie szturm, a my widzimy się już za chwileczkę w bitwie, a więc do zobaczyska. Okej, moi drodzy, nasze wojska są już rozstawione i gotowe do rozpoczęcia szturmu, a więc zaczynajmy. Słuchajcie, strasznie leje, strasznie leje. Dobra, nasze działa, zrobić wyrwę w murze klasycznie. Nie mam zamiaru tutaj, słuchajcie, utrudniać sobie roboty. Ym, działamy według sprawdzonego schematu. Oczywiście ewentualne zmiany w tym schemacie będą wprowadzane na bieżąco. Mamy tutaj miażdżącą przewagę nad wrogiem. On tutaj próbuje się troszeczkę odgryzać nam, ale słuchajcie, pierwsza salwa już poszła. Ładnie, dwadzieścia jeden procent uszkodzeń. Myślę, że około pięciu salw powinni, powinny te mury wytrzymać, więc troszkę czasu to zajmie. Dobra, tymczasem nasza piechota tutaj sobie pięknie podchodzi. Tak jest, naprzód moi dzielni żołnierze. Słuchajcie, sztandary Rzeczpospolitej Obojga Narodów powiewają nad głowami naszych żołnierzy. O, słuchajcie, potężne mury przed nami. O, słuchajcie, mniej więcej tak to widzą nasi żołnierze. Jakie tam zniszczenia. sto sześćdziesiąty pułk piechoty liniowej, czterdzieści procent. No jest tak jak myślałem. Dobra, rozpocząć wspinanie się na te mury. Dobrze, zajmiemy sobie tylko ten tutaj forcik. Czym oni tutaj dysponują? Nie mają tego strasznie dużo. Tutaj jedynie mają te baterie dział, które mnie troszkę niepokoją. Ale myślę sobie, że rozpoczniemy już teraz działania mające na celu uciszenie tych dział i to jak najszybciej. Bardzo dużą część naszych wojsk planuję rozmieścić właśnie tu w tym miejscu. Właśnie tu tędy pójdzie, właśnie na koniec, na końcówkę tego muru tutaj pójdzie główne nasze uderzenie. Nasi żołnierze już tam pędzą. No spokojnie, my tu sobie niby czekamy. Oczywiście zajmujemy sobie ten fort przedni. Tutaj mamy troszkę sił wroga, piechota liniowa. No nic poważnego. Jak to mur? sześćdziesiąt pięć procent zniszczeń. No i działa ucichły. Troszkę. Myślę sobie, że cztery te oddziały No, spokojnie rozstawić się tu. Na spokojnie. To jest tak, pierwszy oddział ustawi się tu. Drugi oddział ustawi się tu. I nie wiem, czy tam tutaj czasem nie podrzucić jeszcze trzeciego oddziału. Nie, trzeci oddział podejdzie tu. Wspinać się na te mury, moi drodzy. Dobra, tu nasi przechodzą bez problemów. Dobra, mur tego nie wytrzymał. Padł. Naprzód, naprzód szybciorem. Zajmować pozycję. Moi drodzy. Wy tu też możecie spokojnie przyspieszyć. Ale leje. Coś strasznego. Nasi żołnierze chyba są mokrzy do suchej nitki. Dobra, tu już rozpoczynamy wspinaczkę na mury. Uuu, ale tutaj się troszeczkę ostrzeliwują. Ta piechota liniowa francuska. O, tu jakieś walki. Ale bez problemów. Ci tutaj podeszli. Gdzie wy jeszcze macie ludzi? A, tutaj jeszcze wchodzą. No nic. Szkoda, że nie mogą rozpocząć ostrzału wcześniej niż yy, nim, nim przyjdą wszystkie ich oddziały. Wszyscy żołnierze z oddziału. Jest to trochę wkurzające, ale no cóż. Stawić się tu. Ładnie, ostrzeliwać ich tam. Tak jest. Osłabiać wroga. Ile wlezie. Dobrze jest. No, wchodzić, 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 moi drodzy. Wszyscy po tej jednej linie, no.
Co oni tu kombinują? U, tu walki. Rozwalić ich. Tak jest. Dobrze, moi drodzy. Pauza. Teraz tak. Ten oddział zabezpieczy to. Ten oddział uderzy tu. Co oni tu mają? A mieszkańcy z rusznicami, ja was bardzo proszę. Z czym do ludzi? Dobra, ten oddział zabezpieczyć to. Ruszać się. Moi drodzy, rozkazy wydane. Lecie szybko i bezlitośnie. Wchodzić, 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 ruszać się. Pomóc im. Atakować. Wyrżnąć ich tam. Dobra, wejść tu. Wy. No, ostrzeliwać ich tam cały czas. Bardzo ładnie. O, ci tu zaczęli nas ostrzeliwać. Uderzyć na nich. Zrobić im krzywdę. Nie bać się. Odważnie. Dobra, tu już nasza piechota uderzyła. Dobra, troszkę chaosu tutaj panuje. Ale ogólnie rzecz biorąc całkiem spoko. Po co oni się tędy pchają, tego nie wiem. Dobra. Nie tracić czasu, uderzyć. Jak tu? No dorżnąć ich tam. Tutaj. No, dobra. Rozwalamy. Zaatakować. No, zrobić im krzywdę, nie bać się, Boże. A, ci, a tutaj te konie uciekły. Przenieść się tutaj. Do budynku sztabu.
Ten tu, kurde. Wojowniczo nastawiony gościu. O, wystrzelać ich też można. Uderzyć. Bardzo ładnie. Rozwalić ich tutaj. Dobrze jest. Dobra, te dwa pułki. Zabezpieczyć centrum. Biegiem. Zabezpieczyć to. Dobra, przejmujemy centrum. Zrobić im krzywdę. Dobra, uderzyć. Do ataku, moi drodzy. Dlaczego nie przejmujemy? Raz przejmujemy, a raz nie. A, bo tu jest jeden cwaniak. No dźgnij go. Czekasz, aż się podniesie. Dobra, tutaj obrońcy się załamują. Bardzo ładnie. Bo w końcu ktoś się zlitował i go zastrzelił. Dobra, słuchajcie. Dobra, zakończę bitwę. Heroiczne zwycięstwo. Właśnie takie bitwy lubię. Niewielkie straty żeśmy ponieśli. Stosunkowo. Chyba. Zaraz zobaczymy podsumowanie naszych osiągnięć. No, dwustu ludzi straciłem. To są niewielkie straty. A słuchajcie, jesteśmy o krok bliżej do Paryża. Tutaj ponaprawiajmy, uzupełnić straty, to rozbudować. Moi drodzy, tutaj flota nasza blokuje okręty francuskie w porcie.
Rozkazy, kapitanie?
No, same niewielkie jednostki. Bez problemów, dobra. Okej. Okej, teraz tak, ta armia. Co wy tu robicie?
Dobra. Okej, tutaj nic nie ma. Dobra, wy sobie się ustawcie tutaj na tej drodze.
Naprzód! Czy coś jeszcze?
Teraz tak, następujący krok. Hiszpania, moi drodzy. Hiszpania, tutaj nasza armia. Uderzyć. Ej, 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 gdzieś ty tam poszedł, człowieku.
Pokorny sługa.
Kurde, stanęli bli... Ech, do bani po prostu. Po prostu wkurzyli mnie teraz. Poszli gdzieś tam, kurde, dookoła. Kompletnie bez sensu.
Nie mogę tego zrobić.
Se to zrobisz następnym razem, koleś. No i dobra, mniejsza z tym.
Tak, panie.
To się zdarza. Okej, co oni tutaj mają? Trochę sił.
Gotowi!
Mm, dobrze. Ja bym ich tutaj zablokował.
Gotów na dalsze rozkazy.
Bardzo ładnie. Gdzie są kolejne nasze armie? Tu jest bardzo doświadczona armia. Nadchodzimy.
Wojsko stać!
Mamy tysiąc osiemset czternasty rok. No słuchajcie, to tu już kończyła się powoli mm,
Tak.
wojna. E, wojny napoleońskie. Dobra, jak to nasza armia? Tutaj. Czym my tutaj w ogóle dysponujemy? Dobra, czekamy na ostatni oddział. Okej, dobra, lecimy z kolejną turą. Nie traćmy czasu. Tak jest, idą, idą nasze wojska.
Armia zapasy! Stać!
Tak jest.
Napad!
W cień. Na posterunku.
Dobra, mamy to. O, tu Anglicy coś kombinują. Kolejne zyski z kolonii przechwycili. O, słuchajcie, Anglia będzie kolejna. No, Francuzi przerzucają swoje wojska z Włoch. Chyba do obrony Paryża. Co powinno zmusić przeciwnika do ładnego rozcią- rozciągnięcia swoich sił. Co jest chyba dobre. To jest bardzo dobre, bo zmuszamy Francuzów do walki w wielu miejscach jednocześnie, co uniemożliwia im zgrupowania swoich sił w jednym miejscu i przeprowadzenia ofensywy.
Dobra, tu się nam to ładnie rozbudowało. Rozbudujmy to jeszcze bardziej. Okej. Dobra, w Polsce oddział piechoty powstał. Dobra, brakujący oddział dla tej armii.
Czy coś jeszcze?
Dobra, wy moi drodzy, czym prędzej udać się tutaj. Szybciutko, szybciutko, lecimy.
Zbieramy zapasy.
Dobra, teraz tak. Tu, ech, zapomniałem tutaj rozpocząć rekrutację oddziałów. Dobrze, ale... A jeszcze tutaj sobie rozpocznijmy werbunek garnizonu. Dobra. Okej. Okej, okej, okej. Okej, tutaj nie ma armii. Tutaj także rozpocząć werbunek. Dobrze.
Wasza dostojność.
Teraz tak, tutaj sobie... Ale tak, jaki tu jest? Okej, katolicy sto procent, ale mimo wszystko zbudujmy tutaj sobie szkołę. A nie, tutaj jest, dobra, to nie potrzebujemy. Zbudujemy sobie warsztat.
Wasza dostojność.
Dobrze, w takim razie przydałoby się zniszczyć to zgrupowanie sił wroga, uderzyć.
Pokorny sługa. Łatwa zdobycz!
Dobrze, moi drodzy, dobrze, moi drodzy, myślę sobie, że... Mm, hmm, słuchajcie, kusi mnie automatyczne rozstrzygnięcie tej bitwy. Albo nie, dobra, pobawię się. Dobrze, moi drodzy, tą bitwę rozegramy już sobie w następnym odcinku. Mam nadzieję, że ten materiał wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam was do komentowania, jak i do oceniania tego filmu. No i oczywiście do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem ja się z wami żegnam. Życzę wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem. Ciao. Do następnego.